Apokalipsa dzień po dniu. Prośba o światło, część druga. Poszedłem więc do anioła, mówiąc mu, by dał mi książeczkę. I rzecze mi, weź i połknij ją, a napełni wnętrzności twe goryczą, lecz w ustach twych będzie słodka jak miód. Apokalipsa, rozdział dziesiąty, wiersz dziewiąty. Zwróć uwagę na kolejność smaków. Najpierw był słodki, a potem gorzki. Jezus przepowiedział wielkie rozczarowanie wiele wieków przed tym, jak do niego doszło. Fascynujące jest to, że podobnie uczynił dla innej grupy uczniów. Wszystkie trzy Ewangelie synoptyczne odnotowują, że Chrystus szczegółowo przedstawił dwunastu apostołom swoją śmierć, a także wspaniałe zmartwychwstanie, które miało nastąpić trzy dni później. Zobacz, Mateusz szesnaście, dwadzieścia jeden, siedemnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, dwadzieścia, osiemnaście i dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, jeden i dwa, Marek osiem, trzydzieści jeden, dziewięć, trzydzieści jeden, Łukasz dziewięć, dwadzieścia dwa, osiemnaście, trzydzieści jeden do trzydzieści trzy. Proroctwa dotyczące życia Chrystusa na ziemi znajdowały się w Piśmie Świętym od setek lat. Łukasz dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, Jan trzynaście, osiemnaście, siedemnaście, dwanaście, Dzieje Apostolskie jeden, szesnaście. Są one powszechnie znane współczesnym wierzącym. Jednak pierwsi apostołowie byli przekonani, że pierwsze przyjście Chrystusa zakończy się zwycięskim podbojem i ustanowieniem ziemskiego królestwa. W jego wjeździe do Jerozolimy widzieli triumfalny pochód księcia przed koronacją. Łukasz dziewiętnaście, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. Jakże słodkie były ich oczekiwania oraz marzenia o chwale i zaszczytach. Nawet w tych momentach, w których Jezus zapowiadał swoją śmierć, apostołowie ślepo rywalizowali ze sobą o najwyższe miejsce w królestwie, które sobie wymarzyli. Mateusz dwadzieścia, dwadzieścia jeden, Marek dziewięć, trzydzieści cztery, Łukasz dziewięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Podobnie jak w przypadku wczesnych adwentystów, wyglądało to tak, jakby proroctwa mesjanistyczne zostały zapieczętowane i nie były dostępne dla ich zrozumienia. Łukasz osiemnaście, trzydzieści cztery. O ileż bardziej gorzkie było ich rozczarowanie, smutek i szok, gdy Chrystus został wyniesiony na krzyżu, a nie bezpośrednio na tron. Zarówno oni, jak i adwentyści koncentrowali się na Chrystusie przebywającym na ziemi, na Jego ziemskim królestwie i powrocie na ziemię.
Dzieło Chrystusa było jednak skoncentrowane na tym, co w górze, Kolosan trzy dwa, a więc na Jego niebiańskim królestwie i niebiańskiej świątyni. Pamiętaj jednak, że Chrystus nie opuścił ich w tej najciemniejszej godzinie. Proroctwa są dane po to, aby wzmocnić naszą wiarę w trudnych czasach. Weźmy sobie do serca słowa Jezusa. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Jan trzynaście, dziewiętnaście. Dajmy temu wyraz w modlitwie. Jezu Chryste, dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną nawet w najtrudniejszych chwilach i za to, że zawsze dajesz mi nadzieję, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się beznadziejne. Do dalszego studiowania. Księga Wyjścia, rozdział piętnasty, wiersze dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Psalm sto dziewiętnasty, wiersz sto trzeci. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, wiersz dwudziesty dziewiąty.